Niech ci błogosławi Pan, niechaj cię strzeże, niech rozjaśni oblicze swe nad tobą, niech miłościw ci będzie. Niech ci błogosławi Pan, niechaj cię strzeże, niech obróci twarz swoją ku tobie, niech da ci swój pokój.
Witajcie w poniedziałkowe, właściwie już popołudnie, bo u mnie jest teraz godzina 15:15, więc tak się nawet złożyło, że w godzinie miłosierdzia chcę Cię zaprosić, jak co dzień, do dobrych myśli. Dzisiaj będzie o tym, byśmy się błogosławili. My ludzie, którzy tak często sobie złorzeczymy, byśmy teraz w tych czasach tak szczególnie się błogosławili. Po kilku godzinach pracy taki mały spacer sobie zrobiłem, chodząc między waszymi domami, chodząc między waszymi blokami, chodząc przez nasze osiedla, tak przynajmniej na chwilę. Spoglądałem po waszych balkonach, po waszych oknach i właśnie taka myśl mi towarzyszyła, bardzo prosta. Niech cię błogosławi Pan, niechaj cię strzeże, niech was błogosławi Pan. I chcę gdzieś mocno zachęcić właśnie do tego, byśmy się nawzajem błogosławili. Też w naszym myśleniu o drugim, o sąsiedzie, o tym sąsiedzie, który może w normalnej sytuacji gdzieś tam nieco denerwuje, bo zbyt często używa wiertarki, albo sąsiadka zbyt głośno ogląda seriale wieczorami. Byśmy teraz sobie błogosławili, tak? Byśmy chcieli bardziej łączyć niż dzielić, a może w ogóle nie dzielić, tylko łączyć. Zarówno w słowach, we wzajemnym mówieniu o sobie, a też w naszym sposobie myślenia, aby to myślenie było może czyste od jakiegoś takiego złorzeczenia, tak? Ale właśnie by było jak najwięcej błogosławieństwa. Pan jest Bogiem, który błogosławi, tak? Chciejmy, jakoś tak bardzo mocno do tego zachęcam. Nie wiem, kiedy idziesz może do pracy, mijasz chodnikiem kogoś, tak? Błogosław, błogosław. Staraj się gdzieś jakieś, nie wiem, złe myśli, co ta osoba tu robi, mogło jej nie być, bo może mnie zarazi. Nie, staraj się te złe myśli od siebie odsuwać, tak? Te myśli na pewno nie pochodzą od Pana Boga. Pan Bóg chce, byśmy się nawzajem błogosławili, aby Aby ta prosta taka myśl, jakiś taki pewien gest, taka wewnętrzna postawa, tak była jakąś formą modlitwy i takiej też wzajemnej za siebie odpowiedzialności nas, którzy wierzymy w Chrystusa i należymy do Chrystusa, tak? Myślmy tak o sobie nawzajem. Niech Cię błogosławi Pan, drogi sąsiedzie, niech Cię błogosławi Pan, Ty, bracie, siostro, którego mijam dzisiaj na drodze. Niech was, drodzy nasi parafianie, błogosławi Pan. Niech was strzeże, niech rozjaśnia swe oblicze nad wami nieustannie. A więc nie złorzeczymy, błogosławimy sobie nawzajem. Niech to błogosławieństwo będzie źródłem jakiegoś ogromnego dobra, jakiejś ogromnej Bożej łaski, która niech spływa na was. W tym błogosławieństwie niech będzie takie poczucie jedności, odpowiedzialności za siebie nawzajem. Niech Cię błogosławi Pan, niechaj Cię strzeże, niech rozjaśni swe oblicze nad Tobą, niech macie w swojej opiece. Życzę Ci dobrego Bożego dnia. Niech Pan Cię błogosławi. Niech to będzie dla Ciebie dobry Boży dzień, dobre Boże popołudnie, dobry Boży wieczór.
Niech ci błogosławi Pan, niechaj cię strzeże, niech rozjaśni oblicze swe nad tobą, niech miłości ci będzie. Niech ci błogosławi Pan, niechaj cię strzeże, niech obróci twarz swoją ku tobie i niech da ci swój pokój. Niech ci błogosławi, niech ci błogosławi Pan. Niech ci błogosławi Pan. Niech ci błogosławi, błogosławi Pan. Błogosławi, błogosławi.